Tego nie napisaliby nawet najlepsi reżyserzy. Nie wymyśliłby tego Quentin Tarantino, Stanisław Bareja czy nawet Józef Kosiński, który reżyseruje ten film o Formule jeden. Po dwustu czterdziestu sześciu Grand Prix przejechanych w barwach zespołu Mercedes, po osiemdziesięciu czterech wygranych wyścigach, po stu pięćdziesięciu trzech miejscach na podium, po sześciu mistrzostwach świata, po tysiącach przejechanych okrążeń i wyprzedzonych kierowców. Jakie było prawdopodobieństwo, że Lewis Hamilton swój ostatni manewr wyprzedzania za kierownicą Mercedesa wykona na ostatnim okrążeniu wyścigu na Jerzym Russellu? Powiem wam, że kawusia z tego kubka nigdy nie smakowała tak dobrze jak podczas tego wyścigu. Czy był to wyścig idealny? Nie, chyba że jesteś McLareniarzem, no to pewnie wtedy tak. Czy był fajny? Absolutnie tak. Czy był bardzo emocjonalny dla wielu kierowców? Też tak. Czy ogóry pokazały, dlaczego są ogórami i robią wypad z F jeden? Proste, że tak. I oczywiście w tym filmie omówimy sobie to wydarzenie, które było ostatnim Grand Prix tego sezonu. A co za tym idzie, jest to zarazem ostatni film na tym kanale. Yy, w tym roku. Bo dostawałem pytania, czy będą filmy podczas przerwy i odpowiedź to będą, ale najwcześniej od stycznia. Ponieważ teraz jest przerwa zimowa, to ja też robię sobie przerwę i wyjeżdżam. A jeżeli ktoś, tak samo jak ja, wyjeżdża gdzieś na święta, na przykład na drugi koniec świata, to co będzie absolutnie niezbędne? Stały dostęp do internetu. No bo wiadomo, trzeba sobie wyznaczać trasy w nawigacji, zamawiać jakieś taksówki przez apkę i tak dalej. A jak możesz sobie go zapewnić, nawet właśnie na drugim końcu świata, gdzie bardzo często jest problem z ogólnodostępnym Wi-Fi? Przy użyciu Saily. Aplikacja Saily oferuje znakomite plany na kartę eSIM, dostępne w ponad stu sześćdziesięciu krajach i ośmiu regionach. Jak to działa? Pobierasz aplikację Saily jeszcze nawet w Polsce, przed wylotem instalujesz na swoim telefonie eSIM, a po przylocie na miejsce twojej podróży karta sama się aktywuje, a ty przez cały czas będziesz miał dostęp do internetu. Możesz wybrać kartę na jeden kraj, na jeden cały region lub po prostu na cały świat. Do tego dostępne są plany z różną ilością danych od jednego do dwudziestu gigabajtów, a aplikacja sama ostrzeże cię, gdy wykorzystasz osiemdziesiąt procent danych. Dzięki Saily nie będziesz musiał samodzielnie wyszukiwać miejsc, gdzie sprzedają fizyczne karty, stresować się szukaniem takich miejsc, czy przepłacać na lotniskach. Skorzystaj z linku przygotowanego specjalnie dla widzów mojego kanału, to jest saily kropka com slash rajdy, link jest oczywiście w opisie, i otrzymaj dzięki niemu zniżkę piętnaście procent na swoją kartę eSIM. Jeżeli okaże się, że z jakichś powodów twój telefon nie jest kompatybilny z eSIM, to dostaniesz sto procent zwrotu. A pomoc techniczna działa całodobowo, więc spokojnie, nie trzeba się niczym przejmować, będąc w podróży. Ponownie link ze zniżką to saily kropka com slash rajdy jest w opisie, a my przejdźmy już do głównej części filmu, którą jest analiza oraz moja recenzja wyścigu o wielką nagrodę Bubu Zubi dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Na początku należy powrócić do sytuacji Verstappenowo-Russellowej. Verstappen zostanie ojcem, a Kelly Piquet to chyba próbuje pobić rekord na największą liczbę dzieci z różnymi kierowcami F jeden. Nie no serio, ale wyobraźcie sobie mieć dwóch dziadków, z których jeden to Jos Verstappen, a drugi to Nelson Piquet. Przecież to dziecko wyjdzie jako największy żonobijący rasista na świecie. Ale przynajmniej będzie szybki w rajdówkach, więc są jakieś plusy. W każdym razie, drama pomiędzy Verstappenem a Russellem przed wyścigiem w Z E A trwała w najlepsze. Jeszcze we czwartek obaj panowie wraz z ich szefami zespołów obrażali tę drugą stronę, wyzywali się od psów, bronili swojej racji i tak dalej. A zwieńczeniem tej sytuacji była coroczna kolacja świąteczna kierowców. Bo według słów naocznych świadków Jerzy przyszedł na tę kolację jako ostatni i jedyne miejsca, które pozostawały wolne, to były te przy Maxie, bo pozostali kierowcy specjalnie tak zrobili, żeby oni se usiedli obok siebie i się dogadali po męsku. Jednak George przyszedł, wziął wolne krzesło, które było przy Verstappenie i przeniósł je na drugi koniec stołu i tam se usiadł. Oczywiście w pełni profesjonalne i dojrzałe zachowanie, ale czego się spodziewać po kierowcy, który płacze, jak zdobędzie punkt w F jeden. Lando Norris całe zajścia pomiędzy tymi kierowcami skomentował, że niech się kłócą, bo przynajmniej beka jest. Co ja osobiście popieram i chyba pierwszy raz w życiu zgadzam się z tym kierowcą. Kończąc tematy przedwyścigowe, to Leclerc dostał dziesięć miejsc kary przesunięcia na starcie niedzielnego wyścigu. Bo akurat Ferrari tak sobie wykalkulowało zmianę baterii, że musieli to zrobić w najważniejszym dla nich wyścigu sezonu, Grande Strategia. Ale przejdźmy po prostu do weekendu wyścigowego. W pierwszym treningu, chyba po raz pierwszy w historii, dwóch braci jechało w bolidach tego samego zespołu w tej samej sesji. Ponieważ wiele zespołów pod przymusem wsadziło do bolidów swoich juniorów. I właśnie w Ferrari jeździli bracia Leclerc-Kolec, jak ja ich kurwa kocham. W Red Bullu zamiast Verstappena jeździł przyszły kierowca Toro Rosso Isack Hadjar, który zaliczył spina. W Astonie Martinie dla Alonso role się odwróciły względem roku dwa tysiące dziesiątego i tym razem było Felipe is faster than you. W Williamsie za Albona też ktoś se tam jeździł. Kto to w ogóle jest? W McLarenie za Piastriego, w Vicarbie zamienili jednego Japończyka na drugiego, więc w sumie jaka różnica. A finalnie na koniec sesji najszybszy był ten szybszy z braci Leclerc. Alonso z kolei se narzekał na zespół, ale tak jak mówiłem, finalnie był za Drugowiczem. Podczas drugiej sesji treningowej w sumie nic aż takiego ciekawego się nie działo, oprócz tego, że oba Williamsy przestały Williamsować. A najszybsze były oba McLareny. W ostatnim treningu tego sezonu, to tam znowu najszybsze były McLareny, no nieważne. Przechodząc do kwalifikacji. W Q jeden przy tym cudownym i unikatowym wyjeździe z pitlane na tor była zadyma, bo kierowcy się prawie pozderzali i później był korek w ogóle. A koniec końców odpadł między innymi Sir Lewis Hamilton.
który zebrał pod swój bolid słupek, w który wjechał chwilę wcześniej Magnussen. Lewis mówił, że ten przejazd był słaby, no i był, ale na szczęście to były już ostatnie kwalifikacje w tym pseudo-zespole faworyzującym Gekona. I na szczęście także były to ostatnie kwalifikacje, w których będę szczędził swoje słowa na temat Sir Lewisa. Bo jak będzie tak odpierdalał w Ferrari, moim Ferrari, za rok, to pogadamy sobie tutaj inaczej. Odpadli także Doohan, znakomity początek kariery w Alpine, ostatnie miejsce, Colapinto, kolejny kandydat na to miejsce, P dziewiętnaście, Zhou i Albon. Nie odpadł Sergio Perez, naprawdę gratuluję, ale dziwną sytuacją było to, że przejechał okrążenie, za które sędziowie usunęli mu pierwotnie czas, no bo wyjechał poza tor, ale później przywrócili, bo jednak nie wyjechał poza tor. W przerwie pomiędzy Q jeden a Q dwa była pokazana taka scena, że babeczka siedziała sobie na jakiejś wieży na torze i oglądała rajdy Formuły Pierwszej. Oczywiście w pełni bezpiecznie wszystko i wcale nie można było stamtąd łatwo spaść. Ale interesujące było umieszczenie na tej wieży flag dwóch konkretnych krajów obok siebie. W Q dwa Max Verstappen wyjechał, zrobił swój czas na początku sesji i jako jedyny wziął i se wysiadł z bolida, bo stwierdził, że ma wywalone na to, bo i tak już przecież nie odpadnie. Nie wiem, może poszedł srać czy coś. Natomiast srać to na pewno po Q dwa mógł pójść już Leclerc, który przejechał okrążenie, ale usunęli mu czas definitywnie i zajął on potężne P czternaście, odpadając razem z Tsunodą, Lawsonem, Strollem i Magnussenem. Zatem perspektywa startu z P dwadzieścia cztery, bo te dziesięć miejsc kary, zapowiadała się rewelacyjnie. Ja pierdolę. Co bardzo zastanawiające, do Q trzy przeszedł Bottas. A w samym Q trzy Verstappen prawie rozkurwił bolida na ostatnim zakręcie podczas pierwszego przejazdu, zaś po drugich przejazdach McLaren zgarnął P jeden oraz P dwa przed Sainzem i Nico kurwa Hülkenbergiem. Później dopiero był Verstappen, a dopiero dziesiąty był Perez, nawet za tym <laughs> Bottasem. Wszyscy już byli szczęśliwi ze znakomitego przejazdu Hülkenberga, ale wszystko zepsuli sędziowie, którzy dali mu trzy miejsca kary za jakieś tam wyprzedzanie w pitlane. Bo naturalnie Verstappen nie mógł być przed nim na torze, więc wiadomo, że tam gdzie Verstappen nie może, tam F I A <laughs> pomoże. Nie no dobra, nie, żartuję. Kwalifikacje były ciekawe i w sumie nieprzewidywalne, ale teraz przejdźmy już do wyścigu. Natomiast jeśli ty, drogi widzu, jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to bardzo zachęcam to zrobić, żeby nie przegapić innych tego typu filmów na tym kanale. Max Verstappen najprawdopodobniej dostał jakiś hajs od Ferrari, bo brawurowo już w pierwszym zakręcie wpieprzył się w McLarena Oscara Piastriego. Australijczyk się obrócił i spadł na sam koniec stawki, a Max dostał za to dziesięć sekund kary. Oscar skomentował całe zamieszanie słowami, że mamy tutaj manewr mistrza świata. A Max później nakrzyczał na sędziów i nazwał ich głupimi idiotami, bo dali mu tę karę. W dalszej części tego okrążenia historię zespołu Red Bull Racing nie Skończyły się, bo jeszcze Perez został wyspinowany przez Saubera Bottasa. Mi się wydaje, że Bottas chyba tylko po to przeszedł do Q trzy w sobotę. Po to, żeby dla beki na starcie wypierdolić Pereza i udało mu się, bo Perez stracił napęd i już nie ruszył i się zatrzymał i się wycofał. I to oczywiście nie była wina Ogóreza, bo Bottas dostał za to też dziesięć sekund kary, ale było to absolutnie zabawne. Zabawne, bo wycofanie się tego kierowcy na pierwszym okrążeniu jego ostatniego wyścigu w barwach Red Bulla było tak ironiczne i ikoniczne, że naprawdę nie mam słów. To wszystko spowodowało wirtualny safety car, a po jego zakończeniu to Piastri wjechał w tył Williamsa, za co też dostał karę dziesięć sekund. Wszelkie te zamieszania sprawiły ponadto, że Leclerc po raptem paru okrążeniach był jedenaście miejsc do przodu, bo na pierwszym okrążeniu jak szef wyprzedził połowę stawki, a później z każdym kolejnym okrążeniem przebijał się do przodu. Monakijczyk zatrzymał się dopiero na Russellu w walce o czwarte już miejsce, a na dwudziestym siódmym okrążeniu po pit-stopach czołówki Ferrari zaczęła się wyliczanka z planem C. Co do pit-stopów, to w V-Carb była ciekawa sytuacja. Bo tak, Lawson zjechał na pit-stop i zespół nie do końca przykręcił mu jedno z kół. Ten wyjechał na tor i od razu zaczął mówić na radio, że ej, koło jest nieprzymocowane i za chwilę odpadnie. Więc musiał zjechać z toru, przykręcili mu to koło ponownie i oczywiście dostał karę czasową za to. I to przypomniało mi jedną sytuację pokazującą różnicę między kierowcą doświadczonym i niedoświadczonym. Parę lat temu, jak Alonso jeździł jeszcze w Alpine, to na torze w Austrii była bardzo podobna sytuacja. Alonso zjechał wtedy na pit stop i zespół nie do końca przykręcił mu jedno z kół. Ten wyjechał na tor i zamiast krzyczeć, że kurwa koło jest niedokręcone, to ten po prostu powiedział na radio spokojnym głosem: box again. Zjechał, przykręcili mu koło i jechał dalej i nie dostał żadnej kary, bo sędziowie się nawet nie zorientowali. Także Lawson, jeszcze dużo masz do nauczenia się. Z wyścigu wycofał się Colapinto na dwudziestym ósmym okrążeniu, a na trzydziestym pierwszym okrążeniu dwóch asów odchodzących z rajdów Formuły Pierwszej po tym sezonie się zderzyło. Piękne pożegnanie dla obu. Na czterdziestym siódmym okrążeniu był cudowny komunikat w zespole Ferrari, coś o jakimś rytmie. Niech oni się już zamkną, serio. A końcowe okrążenia przebiegały pod znakiem walki Jerzego z Sir Hamiltonem, który pomimo startu z końca stawki był już na miejscu piątym, zaraz za swoim byłym już partnerem zespołowym. I Lewis nie byłby po prostu sobą, gdyby nie wyjebał George'a na torze na ostatnim kółku. I gdyby nie przypomniał mu, kim tak naprawdę jest. Był to przepiękny pokaz jazdy Sir Lewisa i jeśli tak będzie jeździł za rok, to naprawdę czapki z głów. Pod sam koniec to ten Lawson jeszcze się wycofał, a Ferrari pomimo zdobycia P dwa oraz P trzy finalnie się zesrało i oddało tytuł McLarenowi. I nawet łapówka dla Verstappena nic nie dała. Czy gdyby nie ta kara Leclerca i jego sytuacja w Kwalifikacjach, to mogłoby się to potoczyć inaczej? Nie wiem. Wstawię tutaj po prostu ikoniczne już słowa Maxa Verstappena. Niestety nie pykło, ale wiadomo, następny sezon będzie nasz. Jak co roku oczywiście. Całość Grand Prix oceniłbym na sześć na dziesięć, ale to, co zrobił Sir Lewis z Gekkonem na samym końcu, podbija tę ocenę na siedem na dziesięć. I mam nadzieję, że ta naprawdę piękna jazda była rzeczywiście zwiastunem tego, co będzie w zespole z Maranello za rok. A jak nie, to będzie przypał i to duży. No i na dużą pochwałę zasługuje też oczywiście Charles. Pomimo niezgarnięcia tytułu, to jego jazda, szczególnie na początku, była naprawdę wyborna i pięknie się to oglądało. Nawet sam Sir Lewis powiedział na ten temat takie słowa.
But uh, really, really hard race, naturally, from where it was. And I didn't get a, as great a start as, as this one here, my new teammate. <laughs> uh,
Widać, że nie może się już doczekać następnego sezonu. Swoją drogą, poważna i szczera polska telewizja zakończyła karierę Lewisa w Formule jeden.
Zgarnął pierwsze w tym wieku zwycięstwo w klasyfikacji konstruktorów. Warto dodać, że karierę oficjalnie zakończył najbardziej utytułowany kierowca wszechczasów Lewis Hamilton.
Dobrze, że na samo odejście z F jeden Lewis dołączył chociaż do tego elitarnego grona kierowców, którzy pokonali na punkty Gekkona w walce wewnątrzzespołowej na przestrzeni wszystkich wspólnych sezonów. I dobrze też, że on nie ogląda polskiej telewizji, więc nie wie, że odchodzi i zapewne przygotowuje się już na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. W ogóle co do następnego sezonu, to na uwagę zasługuje to, że Verstappen po tym wyścigu w Abu Zabi ma na swoim koncie osiem na dwanaście dostępnych bez bana na wyścig punktów karnych. Pierwsze z nich kasują się jakoś dopiero w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego, także ma jeszcze zapas tych czterech na początek przyszłego sezonu. Mam nadzieję, że wykorzysta je prawidłowo. Wisienką na torcie tego Grand Prix było zgarnięcie przez Magnussena Fastest Lapa, będzie miał chłopak co opowiadać w garażu B M W w następnym roku. Natomiast wyścig ten, jak i cały sezon chciałbym zakończyć bardzo krótkim komentarzem na temat Sergio Pereza. A jeżeli myślicie, że ten film, jak i sezon się skończył, to się mylicie. Bo zaraz po rajdzie w Bubuzubi niektórzy kierowcy dalej se jeździli. Jest to warte co najmniej odnotowania. Tak samo jak przyszły pobyt Verstappena w Afryce, ale spokojnie, wszystko powiem w swoim czasie. Jeszcze zanim te tematy, to dam szybkie info dla moich patronów ze specjalnym ukłonem dla patronów McLareniarzy. Z racji, że ostatnie mistrzostwo tego zespołu, poza tym z dwa tysiące dwudziestego czwartego, było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, to postanowiłem zrobić jakiś specjalny film na Patronite z wyścigiem właśnie z tamtego sezonu dziewięćdziesiąt osiem. I padło na według mnie najlepsze Grand Prix tamtego sezonu, czyli wyścig na Spa, gdzie działo się to, I to, i to. A dodatkowo, pomimo że to film o wyścigu sprzed ponad dwudziestu lat, to nie odbyło się w nim bez beki z George'a Russella, dlatego <laughs> tym bardziej polecam. Ja już kiedyś miałem na YouTubie film o tym wyścigu, ale później F O M go zdjęło, także zrobiłem jego remaster, który tym razem jest zrobiony w stylu moich najnowszych filmów. Także po obejrzeniu tego filmu zapraszam tam na Patronite. Ale teraz. Po wyścigu w Abu Zabi były testy młodych i niemłodych kierowców. Carlos Sainz zasiadł w niebieskim bolidzie Williamsa, przejechał sobie testowe okrążenia, wysiadł i prawdopodobnie w tym właśnie momencie zdał sobie sprawę z tego, w jakie gówno się wkopał. Nie no serio, <laughs> zobaczcie na tę minę. Jednak należy tutaj pochwalić jego nowych kolegów zespołowych, Alexa Albona oraz Franco Colapinto, dzięki którym ten test był w ogóle możliwy, bo nie rozjebali oni bolidów w trakcie tego wyścigu, co naturalnie w przypadku tego zespołu no nie było takie oczywiste. Poza Carlosem jeździli też Kimi w Mercedesie, znowu jakiś Japończyk w R B, główny Japończyk w R B R, Pato O'Ward w McLarenie i tam nie chce mi się czytać wszystkich. Niemniej jednak wyniki to była ferraryjska kanapka, bo na samym czele był Charles Leclerc, a na samym dole był Antonio Fuoco, czyli wieloletni już kierowca Ferrari, rezerwowy w F jeden i główny oraz jeden z podstawowych w W E C u. I tak, tak, ja wiem, że główny kierowca Ferrari w W E C u jest tylko jeden, ale nie wiedzieć dlaczego on akurat się na te testy w Bubu Zubi nie załapał. I wiem, że to tylko testy i czasy tutaj o niczym nie świadczą, ale trzeba jednak powiedzieć, że w rzekomo najlepszym duecie kierowców na gridzie, chodzi oczywiście o tego Williamsa, jakby ktoś nie wiedział, Carlos Sainz wykręcił czas o dwie dziesiąte szybszy niż zrobił to Alex Albon w tym samym bolidzie podczas sobotnich kwalifikacji. Czy to zapowiada ciekawą i wyrównaną walkę w tym zespole w dwa tysiące dwudziestym piątym? Nie wiem, ale wiem tyle, że na pewno zapowiada to pierwszą weryfikację Alexa Albona jako kierowcy w Formule jeden. Bo po raz pierwszy w swojej karierze za teammate'a będzie miał kierowcę na swoim poziomie. I nie ukrywam, że oprócz Ferrari to poczynania Williamsa będą mnie interesowały najmocniej. Lando Norris w czasie tych testów się wyspinował, szkoda, że nie zrobił tego podczas wyścigu, a tak poza tym to w tych testach nic zbytnio ciekawego się nie działo. Ale ciekawe będzie to, co będzie robił Max Verstappen w Rwandzie. Bo na pewno pamiętacie, jak po Singapurze Max dostał tę karę za to, że przeklinał na konferencji prasowej. Ja wtedy spekulowałem, że może zostanie zesłany do łagru czy coś, ale nie. F I A to jednak dobrzy ludzie i dali mu tylko prace społeczne do odbębnienia. I ogłosili teraz, że podczas pobytu w Rwandzie na rozdaniu nagród F I A Max podejmie pewne prace z młodymi zawodnikami w ramach programu rozwoju młodych kierowców. I on tam będzie pracował przy jakimś samochodzie, crosscar, który został zbudowany w Rwandzie, nie wiem, o co chodzi. I powiem wam tak, co jak co, możemy się śmiać, ale Max jest zdecydowanie odpowiednią osobą do tego, żeby pracować z juniorami. Mnie zastanawia tylko to, dlaczego ceremonia rozdania nagród jest kurwa w Rwandzie, najbardziej randomowym miejscu na świecie. I ja wiem, że oni starają się sprowadzić Formułę jeden do Afryki i być może będzie tam właśnie jakieś Grand Prix, ale nie było jakichś lepszych miejsc. Nie wiem, na przykład Kraków, miejsce pochodzenia wszystkich polskich kierowców F jeden. Nie no dobra, <laughs> już za dużo tych referencji w tym filmie. Ostatnią rzeczą, którą chcę tutaj poruszyć, to Sauber oraz Valtteri Bottas. Bo po przejechaniu swojego ostatniego wyścigu w zielono-czarnych barwach, Valtteri przestał gryźć się w język i powiedział to, co myśli. A powiedział następujące słowa. Kiedy podpisywałem kontrakt, był jasny plan i cele na następne trzy lata, a także sposób ich osiągnięcia. Jednak to wszystko zostało wyrzucone do kosza, kiedy odszedł Fred Vasseur. Miałem opcję, że jeśli Fred odejdzie, to ja też będę mógł opuścić zespół. Jednak po potwierdzeniu Audi zawsze mówiono mi, że będę filarem tego projektu. Cóż, tak się nie stało. I z ciekawości możecie mi napisać, co wy o tym wszystkim myślicie. Bo widziałem na internetach dużo opinii, że Valtteri został źle potraktowany i w ogóle ludziom smutno z tego powodu, że to się skończyło tak, jak się skończyło. Przypominam, że Bottas jest jedynym kierowcą, który w tym sezonie przejechał wszystkie wyścigi i nie zdobył ani jednego punktu. I że szkoda, że Bottas nie będzie miał żadnej realnej szansy po odejściu z Mercedesa. A z drugiej strony ja myślę, że Valtteri dostał kontrakt na trzy lata, gdzie dosłownie nic nie musiał robić i <laughs> w sumie nie robił. Dostawał gruby hajs, bo Torger załatwił mu miejsce, gdzie o żadnym innym miejscu w F jeden w ogóle nie byłoby mowy. I finalnie został objechany przez sympatycznego chińskiego amatora. I jeszcze narzeka. Niech tylko ktoś obeznany w języku fińskim sprawdzi, czy została założona już strona powrót Valtteriego kropka f i. W tym miejscu miało być jeszcze śmianie się z tego, że Perez robi wylot z Red Bulla, a na jego miejsce wchodzi Lawson, ale Red Bull się jeszcze nie wyrobił z ogłoszeniem, także sorry. Więc na zakończenie chciałbym podziękować za wspólnie spędzony sezon. Dziękuję wszystkim, którzy oglądali moje filmy, czytali moje wpisy na Twitterze i tak dalej. Teraz w trakcie przerwy, jeżeli coś będzie się ważnego działo, to zapewne głównie właśnie na X, Twitterze będę się udzielał najczęściej. Także jeżeli ktoś jeszcze mnie tam nie obserwuje, to bardzo polecam, link jest w opisie. I z tego miejsca chciałbym oczywiście podziękować wszystkim moim patronom za wasze wsparcie, bez którego ten kanał nie istniałby w takiej formie, w jakiej istnieje. Naprawdę bardzo pomagacie mi w rozwijaniu rajdów Formuły Pierwszej, co bardzo, bardzo doceniam. Przypominam o filmie na temat Grand Prix Belgii tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, natomiast w tym filmie to już by było na tyle. Nara!